Przy mikrofonie Iwona Mazurek-Orłowska, Ewa Sowa, zastępca prezydenta Stargardu, jest moim i Państwa gościem. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Maj zazwyczaj wypełniony był po brzegi różnego rodzaju wydarzeniami kulturalnymi w mieście. Tym razem ze względu na panującą pandemię Dzień Pionierów Stargardu miał zupełnie inną formę. Bieg Forsycji odbył się wirtualnie, podobnie zresztą jak Noc Muzeów. Czy stargardzianie, Pani zdaniem, oswoili się już z wirtualną kulturą?
No niestety nasza rzeczywistość się zmieniła. Mamy pandemię i troszeczkę zmienił się też styl naszego życia, ale myślę, że natura ludzka jest taka, że szukamy zawsze czegoś nowego, szukamy wzajemnych relacji, szukamy innej możliwości spotkania i myślę, że chcąc czy nie chcąc zaczęliśmy jednak spotykać się i być razem w tych innych przestrzeniach właśnie online, w wirtualnej przestrzeni.
Niewiele ponad dobę dzieli nas od czwartej już edycji Art Festiwalu Stargard, edycji wyjątkowej. Proszę powiedzieć, dlaczego ona będzie wyjątkowa?
No tak jak i nasze życie, musimy tym razem znowu znaleźć inną formę spotkania, inną formę prezentacji. Początek był taki, że no, no jak wszyscy, no poczuliśmy się trochę tacy zamknięci, ograniczeni, że czegoś nie będzie, ale, ale nie dajemy się tak, nie poddajemy się, nie dajemy łatwo za wygraną, no więc i oczywistością stało się to, że będziemy szukać czegoś innego i w tym roku możemy nasz Art Festival przenieść właśnie w tą cyberprzestrzeń. Możemy spotkać się online. Nasi stargardzcy artyści mogą tutaj właśnie zaprezentować swoją twórczość i myślę, że to będzie nawet ciekawe, będzie pewną odmianą i tym razem w domu będziemy mogli uczestniczyć w Art Festiwalu.
Zarażamy tylko kulturą. Wydaje się, że to hasło promujące tegoroczną imprezę doskonale wpisuje się w rzeczywistość.
No myślę, że tak i byśmy tak chcieli, żeby tylko taka forma wirusa wśród nas panowała, czyli tylko kultura, dobry humor, piękno i coś, co się wokół ciekawego dzieje, żeby było tym naszym udziałem właśnie w tych dniach.
Na udział w tegorocznej edycji Art Festiwalu Stargard zdecydowało się mimo wszystko ponad siedemdziesięciu artystów. Na jakie atrakcje możemy więc liczyć?
Ja myślę, wszystko to, co możemy w tej przestrzeni pokazać, więc na pewno będzie fotografia, na pewno będzie sztuka malarska, muzyka. Zobaczymy, będzie pewnie trochę niespodzianek. Ja też czekam na uruchomienie tej platformy. No, jak co roku, jak co roku Art Festival jest dla mnie takim szczególnym wydarzeniem i w tym roku właśnie w tej innej formie, myślę, tym bardziej ciekawy i, i chyba jeszcze bardziej na niego czekam niż zawsze. Jedna rzecz mi, tylko jeden niepokój odpadł, jaka będzie pogoda, bo pogoda nie będzie miała zupełnie znaczenia w tym roku, czy w słońcu, czy w deszczu. Będziemy mogli wszyscy wędrować, oglądać i być razem z naszymi stargardzkimi artystami.
Wydaje się jednak, że stargardzcy artyści nie będą mieli do końca łatwego zadania, bo przypomnijmy, każdego roku w maju, począwszy od pierwszej edycji Art Festiwalu, maj wypełniał ulice stargardzkie nie tylko muzyką, sztuką, kulturą, ale także i tymi, którzy przychodzili ją oglądać. Tym razem, tak jak mówimy, jest zupełnie inaczej. Będziemy mogli to zobaczyć, ale z domu. Czy myśli Pani, że artyści będą w stanie odpowiednio przekazać swoje dzieła, zaprezentować, sprzedać?
Ja jestem pełna nadziei i ufam w to, że nam się uda. No oczywiście spotkanie twarzą twarz i, i rzeczywiste obcowanie ze sztuką jest zupełnie czymś innym. No ale, ale w tym roku musimy spróbować tak. Myślę, że za rok Art Festival wróci do tej poprzedniej formy, znaczy uczestnictwa naszego w sztuce, w twórczości stargardzkiej, w takich różnych ciekawych przestrzeniach, a być może jeszcze do przyszłego roku wypracujemy jakąś nową formułę, która no, będzie może jeszcze ciekawsza, zaproponujemy Państwu coś innego.
Wspomniała Pani wcześniej, że z niepokojem czeka na uruchomienie platformy, na której będzie można wziąć udział w Art Festiwalu. W takim razie jutro jest otwarcie, jutro o godzinie dwunastej. Gdzie możemy znaleźć link, czy gdzie możemy znaleźć platformę, na której te wszystkie wydarzenia będzie można zobaczyć?
Zapraszam do zaglądania na stronie Stargardzkiego Centrum Kultury, który jest tym głównym organizatorem, bezpośrednio zajmuje się właśnie tą całą stroną techniczną i tam będzie link, tam będziemy mogli wejść i spotkać się właśnie z naszymi stargardzkimi artystami. Muszę powiedzieć, że no będzie mi brak tego, tego spotkania, tego ciepła, tej rozmowy. Co roku <laughs> właściwie można powiedzieć, że w bardzo szybkim tempie starałam się spotkać z każdym, być w każdym miejscu. Ostatnio mi się nie udawało, bo to było już tylu chętnych, ale, no ale myślę, że w tym roku będzie inaczej i, i też, też będzie dobrze. Ktoś mi kiedyś powiedział, że czasami jak jest inaczej, to nie znaczy, że jest źle, że też jest dobrze, jest inaczej, ale pięknie.
Rozumiem, że zarówno Pani, jak i organizatorzy wierzą w to, że jednak stargardzianie zaakceptują wirtualną rzeczywistość, wirtualną sztukę i że ona do nich przemówi.
Jestem głęboko przekonana, że tak będzie, bo jednak ta nasza stargardzka sztuka ma swoich zwolenników. No to jest nasze rodzime. Wiadomo, że co tak bliskie sercu, to chce się poznać, chce się z tym być. Wierzę, że nasi mieszkańcy będą razem z naszymi twórcami, będą podziwiać to, to co się w ciągu roku nowego wydarzyło, urodziło w ich.
Dziś tego rodzaju wydarzenia, które odbywają się zupełnie w wirtualnym świecie, tak naprawdę wszyscy akceptujemy. Raz dlatego, że ta wirtualna rzeczywistość jest nam bliska, my ją wszyscy dobrze znamy. Jednak zastanawiam się, czy sztuka w takim wirtualnym wydaniu ma rację bytu.
Ja myślę,
Czy być może potrzebujemy jakiegoś nowego podejścia?
ja myślę, że można te dwie rzeczywistości też pogodzić. Można, można sztukę odbierać właśnie w wirtualnej przestrzeni, ale ja głęboko zachęcam do tego, żeby wrócić do tego rzeczywistego życia, żeby uczestniczyć w tej sztuce na żywo, zresztą nie tylko w sztuce, w każdej sferze naszego życia. Nie da się żyć w internecie tak naprawdę i na stałe, nie da się tam realizować swoich przyjaźni, tam reali-, nie można tam realizować wszystkich innych relacji. Nie można żyć w internecie, świat wokół nas jest prawdziwy, żywy i musimy do niego wracać w każdej sferze.
Wierzy Pani, że kultura podniesie się po pandemii?
Jestem przekonana, że tak. Myślę, że każdy z nas odczuwa potrzebę tego powrotu do normalności, zarówno my, użytkownicy, jak i również twórcy.
Część artystów
Myślę, że tą nową formą, jaką właśnie jest wirtualna przestrzeń, zostanie w pełni wykorzystana, ale, ale to, co na żywo, że tak powiem, to, to jest najlepsze, najpiękniejsze.
Część artystów twierdzi, że to właśnie kultura była tą najbardziej zaniedbaną gałęzią, czy to gospodarki, czy naszego życia, jeżeli chodzi o okres pandemii koronawirusa. Może się Pani zgodzić z taką tezą?
Ja myślę, że to było na pewno przełamanie pewnych barier, pewnego znalezienia zupełnie nowego rozwiązania, tak jak teatry, sale koncertowe, orkiestry, no musieli znaleźć nową formułę. No trudno też pewne projekty realizować, które wymagają jakiegoś współdziałania na odległość, ale z tego, co mogliśmy obserwować, że i tak, takie rozwiązania były, że przecież bardzo wiele utworów, gdzie każdy z artystów nagrywał w swoim studiu, razem dawało wspaniały efekt. No, no właśnie jakby taka pewna nowa dziedzina <laughs> też sztuki się stworzyła, ale myślę, że no, wszystko ma swoją rację bytu, wszystko można wykorzystać. No rzeczywiście myślę, artystom może było trudno, ale, ale w wielu takich dziedzinach przejście na, na, na tą wirtualną przestrzeń było trudne, bo tak jak w edukacji, w różnych innych, nawet można powiedzieć, że porada medyczna też się czasami odbywała online, czy, czy tylko drogą telefoniczną, także wiele, wiele przestrzeni naszego życia żeśmy musieli jak gdyby zmodernizować do, do tego typu funkcjonowania. No ale myślę, że można elementy zachować, wykorzystać w przyszłości, ale ja cały czas jestem zwolennikiem takiego prawdziwego życia.
Pod koje-, pod koniec maja to będzie ten moment, kiedy nastąpi odmrażanie kultury. Czy już wiadomo, jak będzie to wyglądało w Stargardzie?
No, wszystkie nasze instytucje kultury się do tego przygotowują, zarówno Książnica, która no też jest trochę teraz w innej rzeczywistości, bo przenosi się do nowego obiektu, Muzeum, jak widzimy, Noc Muzeum też świetnie została zrealizowana w tej nowej formule, też była bardzo interesująca, inna niż zazwyczaj. No S C K, wszyscy cały czas zastanawiamy się, jak ruszyć, jak, jak najwięcej przekazać naszym mieszkańcom. Również do otwarcia Młodzieżowy Dom Kultury przygotowuje się też w innej formule, pewnie ograniczonej, ale, ale jednak też, aby, aby można realizować swoje cele, swoje misje. Cały czas nad tym pracujemy.
Czy samorządy dadzą radę podołać tym trzem miesiącom, które spowodowały tak naprawdę braki przychodów w tych instytucjach? Bo wiemy, że z kulturą jest tak trochę jak z oświatą czy służbą zdrowia, że bez niej nie da się żyć, ale jednak stanowi pewnego rodzaju obciążenie.
No, ale stanowi też ważny element życia. Na pewno te trzy miesiące, jeżeli chodzi o tą sferę budżetową, są bardzo trudne i nie, nie będzie je tak łatwo odrobić. Natomiast no, cały czas czekamy, jak ta sytuacja, jaki będzie dalszy rozwój w tej, w tej kwestii, w tym obszarze. No, miejmy nadzieję, że w jakiś inny sposób, z innymi nakładami, ale naprawdę będziemy robić co w naszej mocy, żeby, żeby ta kultura w naszym mieście jednak w pewnej formie tutaj znowu wróciła do, do jakiejś aktywności. Nie wyobrażamy sobie też inaczej. Myślę, że wszyscy na to czekamy.
Kończąc pierwszą, kończąc pierwszą część naszej rozmowy, wrócę jeszcze do Art Festiwalu. Powiedzieliśmy, że jutro o godzinie dwunastej i to jest ta dobra wiadomość, wirtualna edycja czwartej edycji Art Festiwalu Stargard. Przypomnijmy, że to nie tylko jeden dzień, bo to aż cały weekend wydarzeń kulturalnych.
Tak jest. Życzę Państwu, żeby to był taki dobry, artystyczny weekend, żebyśmy się wszyscy dobrze bawili, gdzieś właśnie w tej przestrzeni już nie na żywo, ale żebyśmy się spotkali i wszyscy cieszmy się tym, co uda nam się zobaczyć. I bardzo dziękuję stargardzkim artystom, że zdecydowali się na tą formę i że jednak w swojej aktywności będą z nami, będą dla nas, dla Stargardzian też w tym roku.
Teraz żegnamy słuchaczy radiowych, a na dalszą część naszej rozmowy zapraszamy, zapraszamy na kanał radiowy na YouTube. Dziękuję.
Dziękuję.
Pani prezydent, tak jak powiedzieliśmy, zaczyna się kolejny etap odmrażania gospodarki, ale nie tylko gospodarki, bo również placówek oświatowych, edukacyjnych i nie tylko. Wiemy już, że od początku maja mogą funkcjonować żłobki i przedszkola. Proszę powiedzieć, jak stargardzianie zareagowali i czy rzeczywiście zainteresowanie tego typu usługami było duże?
No tak jak już w poprzedniej rozmowie powiedziałam, że jest potrzeba powrotu do normalności. Taką potrzebę też odczuwają rodzice. Przecież muszą wrócić do swoich zakładów pracy, muszą zacząć też funkcjonować w tej przestrzeni zawodowej. Nie wszystko da się załatwić online. No więc takie potrzeby sygnalizowali. Otworzyliśmy te przedszkola niemal W momencie, kiedy zostało to ogłoszone, bo dwunastego maja nasze placówki ruszyły, zarówno przedszkola, jak i żłobek. Można powiedzieć, że z każdym dniem liczba dzieci w tych placówkach wzrasta. Też jest zapowiedź, że od dwudziestego piątego maja będzie ich znacznie więcej. Na dzień dzisiejszy sto sześćdziesiąt cztery dzieci jest w naszych przedszkolach i mamy również sześćdziesiąt dwa miejsca w żłobkach.
Zapewne do końca roku szkolnego dzieci nie powrócą do szkół, jednak rząd otwiera pewne furtki, zwłaszcza dla dzieci uczniów klas jeden trzy szkół podstawowych. Te będą mogły wrócić dwudziestego piątego maja. Jak wygląda przygotowanie stargardzkich placówek i czy te kroki już zostały podjęte w tym kierunku?
Tak, kilkakrotnie się już spotykaliśmy z dyrektorami szkół podstawowych. Opracowujemy wspólne procedury, które mają zapewnić bezpieczne funkcjonowanie dzieci w szkołach. Już mamy to doświadczenie po otwarciu naszych przedszkoli. Opieramy to wszystko na wytycznych ministra zdrowia i głównego inspektora sanitarnego. Konsultujemy to z naszym powiatowym inspektorem sanitarnym, także te procedury są naprawdę bardzo dobrze opracowane. Przygotowujemy szkoły, no, miejsca do nauki zgodnie z tymi wytycznymi. Przygoto-, gromadzimy wszystko to, co w szkołach będzie potrzebne, żeby w bezpieczny sposób zarówno dzieci, jak i nauczyciele mogli tam przebywać. No, dyrektorzy szkół teraz opracowują ten system pracy, zbierają informacje na temat, ilu rodziców jest zainteresowanych tym, aby ich dzieci już mogły wrócić do swoich szkół. Także, no, bo to wszystko oczywiście też zależy od ilości dzieci, bo wytyczne ściśle określają, jak, ile dzieci może przebywać w jakiej przestrzeni razem z nauczycielami, no więc to wszystko trzeba wziąć pod uwagę. Zajęcia będą miały charakter opiekuńczo-wychowawczy, ale również będzie to dydaktyka. No, na pewno w inny sposób zorganizowana niż tradycyjnie, no ale też nie widzimy jak gdyby takiej opcji, żeby dziecko, które przebywa kilka godzin w szkole, wróciło do domu i dalej prowadziło tą, uczyło się zdalnie. Byłoby to już takim znacznym przeciążeniem, także pracujemy nad tym, żeby, żeby to wszystko miało właściwy wymiar i żeby dzieci też cieszyły się tym powrotem do szkoły, żeby to nie było dla nich też takim jakimś surowym przebywaniem <laughs> w ograniczonych przestrzeniach, od, od siebie odsunięci. Oczywiście to wszystko będzie, będzie musiało być zastosowane, ale żeby to było w sposób przyjazny, też dobry dla dziecka, żeby się bezpiecznie czuło, żeby się bezpiecznie czuli rodzice, którzy wyślą swoje dziecko do placówki.
Jeżeli chodzi o edukację, to wydaje się, że najtrudniejszą sytuację mają tegoroczni maturzyści, ale także uczniowie klas ósmych, ponieważ przed nimi są egzaminy. Tutaj wiemy, że rząd również przygotowuje pewne rozwiązania i umożliwi konsultacje z nauczycielami.
Tak, szkoły również nad tym pracują. Też, żeby zorganizować to dobrze, w sposób bezpieczny, również taki, żeby uczniowie mogli skorzystać z tych konsultacji, żeby też nauczyciele mogli to w dobry sposób zorganizować. Cały czas spotykamy się każdego dnia, za moment też będziemy uczestniczyć w, w takim spotkaniu online ze Związkiem Miast Polskich, w, w Komisji właśnie Oświaty. Zobaczymy, jak inne miasta też sobie z tym radzą, także dzielimy się doświadczeniami również w tej sferze, żeby to w jak najlepszy sposób zrealizować.
Zapytam jeszcze tak, czy ma Pani informację, jak przebiegała edukacja zdalna w stargardzkich placówkach?
No więc muszę powiedzieć, że to różnie wyglądało w różnych szkołach. Niektóre szkoły od początku bardzo dobrze poradziły sobie z takimi platformami edukacyjnymi i te lekcje odbywały się na żywo. W niektórych przypadkach były to przekazywanie informacji na, na maile, ale myślę, że każda szkoła znalazła swój sposób, żeby nie, nie tylko prowadzić lekcje, ale również kontaktować się ze swoimi uczniami, podtrzymywać jakiś bliski kontakt, przynajmniej mam nadzieję, że wszędzie tak było. To nie, to nie było łatwe na pewno, bo to jest nowe doświadczenie zarówno dla nauczycieli, dla rodziców i dla dzieci. Cała ta sytuacja, cała ta atmosfera, która nas zmusiła do, do prowadzenia tego typu edukacji, też nie była łatwa, też nie była sprzyjająca. Wszyscy byliśmy poddani stresowi. Trzeba się było w domach zorganizować. No tutaj staraliśmy się sprostać tym, tym wymaganiom, żeby każdy uczeń miał dostęp i do internetu, i do laptopa, do tableta czy do, te, do telefonu. No myślę, że pewnie nie było to doskonałe w wielu przypadkach, no ale każdy robił, myślę, wkładał odpowiedni wysiłek do tego, żeby to było w jak najlepszy sposób przeprowadzone.
Mówimy o kulturze, mówimy o edukacji. Mówiliśmy również o tym, że przez ostatnie tygodnie pozostawaliśmy zamknięci w domach. To szczególnie trudny czas dla osób samotnych i starszych. Proszę powiedzieć, jak radzili sobie stargardzcy seniorzy w tym czasie? Trudnym jakby nie było dla nich.
Myślę, że wielu z nich naprawdę pozamykało się w swoich domach. I tutaj muszę powiedzieć, że ten czas też pozwolił pokazać, że wielu naszych mieszkańców, no można powiedzieć, wielkość ich serca, bo naprawdę taka pomoc sąsiedzka była bardzo dobrze zorganizowana. Wielu starszych ludzi właśnie mogło liczyć na swoich sąsiadów, którzy robili im zakupy, dostarczali niezbędne leki, produkty, interesowali się nimi, natomiast oni naprawdę pozostawali zamknięci w domu. Nawet czasami bliskie rodziny też nie spędzały z nimi czasu, był to tylko kontakt telefoniczny. Myślę, że teraz, kiedy powoli zaczynamy od, odmrażać tą sytuację, kiedy już można wychodzić, dla wielu starszych ludzi nie jest to problemem. Oni wychodzą, mają swoje działki, mają, mają taką swoją przestrzeń, ale wielu z nich dalej no, podlega temu lękowi. I, i też kiedy znaleźli tak jakby nowe rozwiązanie na swoje życie, teraz jest im jak gdyby trudno to zmienić, czyli dalej pozostają w domach. Nie jest to
Ale mamy w mieście wiele instytucji i osób dobrego i wielkiego serca, osób związanych ze środowiskiem seniorów i wierzymy w to, że na pewno podejmą działania, które pozwolą powrócić do tego, co było wcześniej.
Tak, muszę powiedzieć, że też nasze kluby seniora, które działały w mieście, mimo ograniczeń aktywnie działały. Wiem, że klub seniora na lotnisku miał spotkania online, różnego typu też kursy. W, w Kluczewie też było wiele takich akcji, na przykład seniorzy dla dzieci. Wiem, że piekli pizzę, później te pizze były do dzieci rozwożone, cały czas były tam szyte maseczki. W Kluczewie zostało szytych naprawdę kilka tysięcy, jak nie kilkanaście tysięcy maseczek, które nieodpłatnie trafiają w różne miejsca do naszych mieszkańców, tam gdzie są potrzeby, i do przedszkoli, i teraz do szkół, i do różnych placówek trafiły, także to jest ogromna wartość. W ogóle te maseczki były szyte w różnych stowarzyszeniach, w różnych miejscach, one trafiały nieodpłatnie tam, gdzie, gdzie były bardzo potrzebne, gdzie można je było wykorzystać. Także to jest, no naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem i wszystkim tym ludziom dziękuję. Stoją Stargard również, wiem, że rozwozili, robili zakupy osobom starszym, seniorom, też dostarczali maseczki szyte w różnych miejscach.
Czyli pełna mobilizacja w mieście.
Tak, ogromna mobilizacja, wzajemna pomoc i, i ja naprawdę ogromnie Państwu za to wszystko dziękuję. No czekamy teraz na decyzję wojewody, czy będzie można dwudziestego piątego maja otworzyć właśnie te miejsca, czyli te kluby seniora, środowiskowe domy samopomocy, domy dziennego pobytu. Myślę, że to też już jest potrzebne, aby, aby ludzie zaczęli wracać w te miejsca, żeby zaczęli się ze sobą kontaktować. Ja wiem, że dla niektórych z Państwa ta izolacja była bardzo trudna do przetrwania, dlatego też uruchomiłam taki dodatkowy numer, pod który można było się kontaktować ze mną i muszę powiedzieć, że kilka takich telefonów ważnych odebrałam, gdzie można było naprawdę pomóc w różnych trudnych sytuacjach życiowych i nadal zachęcam, że jeżeli Państwo macie jakieś takie trudne momenty, czy jakieś takie nietypowe sytuacje, z którymi byście chcieli porozmawiać ze mną, to, to jest nie tylko do seniorów, to jest do każdego z Państwa, do rodziców, którzy posyłają dzieci, do młodzieży, która gdzieś tam w tej trudnej sytuacji tej edukacji na odległość uczestniczy. Także jest to numer, jest określony czas, w którym naprawdę ja Państwu służę pomocą, rozmową i, i ile będę mogła wyjaśnić pewne sytuacje, czy pomóc w ich rozwiązaniu, to oczywiście. A choćby normalnie po ludzku, zwyczajnie porozmawiać.
A kiedy jest sesja?
A kiedy jest nadzieja na to, że będziemy mogli pójść do urzędu już bez żadnych takich mocnych ograniczeń, powiedzmy, i załatwić sprawę?
Ja chciałam powiedzieć, że nasz urząd funkcjonuje cały czas. Załatwiamy wszystkie sprawy, zarówno w ratuszu, jak i na, na Czarneckiego, także my nie, nie zamknęliśmy drzwi nigdy przed państwem. Był ten taki moment tego chyba tygodnia czy dwóch tygodni, była taka mocna izolacja, ale też nie był zamknięty, też można było wejść i załatwić wszystko. Także urząd jest cały czas otwarty, jesteśmy do państwa dyspozycji. A czy już też przychodzą interesanci wprost do urzędu, bo przedtem zapraszaliśmy do tego, aby poniedziałek, kiedy zawsze prezydent spotyka się z mieszkańcami, był wtedy pod telefonem, zresztą też się spotykał z państwem w internecie, odpowiadał na pytania, które na czacie państwo zadawaliście. Także my w zasadzie jesteśmy cały, cały czas dostępni. Także i ten numer telefonu, i, i telefon pana prezydenta jest też dla państwa zawsze otwarty. Zresztą wspomniałam o czacie, bardzo wiele pytań i, i, i też niepewności, które państwo macie, też tą drogą z nami się komunikujecie. Właśnie można powiedzieć, że było tak zawsze i jest teraz też, że cały czas jesteśmy w różnych przestrzeniach dla państwa dyspozycji.
I tym akcentem zakończmy naszą rozmowę. Bardzo dziękuję. Naszym gościem była Ewa Sowa, zastępca prezydenta Stargardu.
Dziękuję państwu. Miło mi było się spotkać.